Ahoj wszystkim, z tej strony Nami, witam serdecznie na kanale moje kochane zbłąkane duszyczki. I jesteśmy w pokoju Kiry, który jej ogarn- ogarnęłam. W sumie tak dość na szybko, ale z faktu, że mam ograniczone fundusze, a chciałam, żeby miała mniej więcej to, co ma, co ma, co ma brat, jeśli chodzi o sprzęty. I wiadomo, jakieś dekoracje tak bardziej pod nią, żeby było tak bardziej dziewczęco, bo ona musi mieć tak dziewczęco, różowo-księżniczkowo. Z faktu, że ona ma szansę na to, że to ona będzie dziedziczką w następnym pokoleniu, to już kolor żółty jej zaczęłam wplatać, ale to jeszcze nie jest ustalone. Myślę, że wam dam do, do zdecydowania, kto będzie dziedziczył, jak ten, jak reszta dzieciaków też podrośnie. Znaczy jeszcze, jeszcze mam dwa, mam dwa do wyprodukowania, bo ja na pewno, kurde, ja, ja zrobię te bliźniaki, zobaczycie. No, y, takiego słodkiego Pikacza jej przykleiłam, bo się nie mogłam oprzeć, a że jest żółciutki, to, to myślę, że y, Kira zdecydowanie by lubiła Pokemony. I taki piękny króliczek. Y, Zrobiłam jej połowę tego pokoju z faktu tego, że y, nie wiem, jaki będzie podział płci, jeśli chodzi o dzieciaki, bez faktu, że jeszcze będziemy się starać o kolejne. Więc póki co jest tak, a jak się urodzą następne, to wtedy już będę kombinować, jak to zrobić. Oczywiście tak, ten pokój jest bez zmian, to jest pokój póki co przechodni dla dzieciaków. Tutaj sobie śpi, śpi mały Ryusei. A tutaj nadal bez zmian, to jest tak cudowny pokoik u Hikaru. I dzisiaj co my mamy w planach właściwie? W planach mamy to, że Gin będzie starym dziadem. Znaczy dobra, może nie będzie starym dziadem, będzie dorosły. Bo dokładnie jutro będzie miał urodziny, więc myślę, że zrobimy imprezę. A w następnym odcinku będzie święto, o którym wam opowiem w następnym odcinku. Ale to już mogę zapowiedzieć, bo będzie lato. A że mamy świętować początek każdej pory roku, to wiadomo. Wiesz co, Gin, ty to już może wstań i zrób śniadanie. Najwyższa pora, żeby dzieciaki się ogarnęły. No, te pudełka na lunch są urocze, więc zdecydowanie możesz zrobić. A może chicken burgera na śniadanie? A co? A kto ci zabroni? W ogóle jak nasze roślinki, one już wyrosły, jeszcze nie wyrosły, czy one tak do szóstej dopiero? Chyba o szóstej dopiero. A nie, już, już coś, już coś wyrasta. Dobra, to zaraz sobie posprzedajemy. Wyjątkowo przez, zaczęliśmy jakoś y, żyć, jeśli chodzi o ten, <laughs> y, o wszystkie rzeczy związane z finansami, więc tragedii nie ma. Dobra, kochana, ty idź się wykąpać. Y, a i widziałam, że udało się sprzedać szalik lam, z lamy. Za ile? O, no pięknie, idealnie. I tak trzymać. Y, ogólnie jeszcze oni jeszcze mają żałobę. A Kira co robi? Gdzie, gdzie, co ona, co, gdzie ona polazła? Aha. Prosisz o radę ojca, swojego znienawidzonego rodzica. Ciekawe, o co poprosisz. Najlepszy pustkostworek. No, lodorożec, wszyscy wiemy, bo ma róg. Musisz poczekać na obiad, na, na, tfu, na śniadanie. Póki co to ty się tutaj ładnie ogarniesz, umyjesz sobie zębula i będzie spoko. Yy, momento, momento, czystość. A, to na blacie mogę arcypychotę, ale na stole nie. Chyba że to dlatego, bo zainstalowałam sobie moda, który mi trochę ulepsza zaklęcia i może to jest dzięki temu. I może dzięki temu faktycznie w końcu zacznie działać zaklęcie czyszczenia na nocnik i na dzieciaki ogólnie. To by mi bardzo pasowało.
Tylko dlatego go zainstalowałam. Bo on w sumie w niczym, ni-, niczego mi nie ułatwia, on tylko po prostu naprawia to, co powinno być już dawno ogarnięte. No pięknie to wygląda, piękne, dobrze. Piękny koszyczek na burgerka. Well, wielkie te burgery, ale bym to jadła.
Franka.
No i Haru, miałeś wziąć porcję. No co wy? Co wy? Aha, musieliście stwierdzić, że musicie wstać. Ech, co za...
Oh.
No jejku. Jaki ty miły jesteś.
Whoa, whoa, whoa.
Ty... A, jesteś pewna siebie.
Ibadeso Fanjib Famaya?
Okej, tląca się furia oczywiście, bo co innego.
Mobin?
Z małą wredziochą.
Quinar.
To w sumie może być wredne dla brata.
Bisla Kambar.
Ale tylko wredna, będzie zły, złośliwcem małym.
Zanziba Tuwabe.
Um, for moi Grom.
Udawaj syrenę. Nadal nie rozumiem, dlaczego to jest złośliwe. Ej, Wega, co ty masz w tej swojej aspiracji? Aha, musimy kupić instytut, co żeś wymyślili, wymyśli, wymyślili.
Tifa Yodi.
A, a coś ty zrobił już takie obrzydliwe? No ej! Wspaniała jakość burgera, a ty narzekasz! Co za baba? Ta baba, nie, ta baba cię nie docenia po prostu. Możesz z mamusią pogadać, bo chyba nawet chcesz. Chcesz z nią po prostu pogadać. No i spoko. Rozmawiaj o szkole, że twój pierwszy dzień w szkole się tutaj zbliża.
Kinza Tharbole.
Ale w sumie jak tak dalej pójdzie, to jest szansa, że nam się uda odbudować dalszą część domu. <laughs> Nie wiem, gdzie ty dzwonisz, ale idź siku.
Benoy Markel.
Dobrze, idź się przebrać, pójdziesz do szkoły. Baw się ładnie. O, chcesz się postarać o dziecko. No dobra, masz ochotę sobie. Ja, ta, ja tam nie będę wnikać. Powielenie. E, w sumie, a może sobie powielimy kwiatuszki. No, o ile to zadziała. Do wyposażenia rodziny. A, jest to, to będę mogła tak po prostu obok zasadzić i będzie spoko. Tutaj faktycznie idealna kopia. Dobra, to będzie więcej pieniędzy. Kochany, ty do szkoły, a nie projektem się zajmujesz. Proszę, proszę do szkoły. Marsz do szkoły. Co ty se myślisz? Za dziecko. Ty już młody wstawaj. Dobra, zaczniemy od nauki nocnika. Im szybciej będziesz miał drugi poziom, tym lepiej. Może wstaniesz i pomożesz temu dziecku, a nie... Dobra, młody, jak ci, jak ci tu idą postępy?
Fibanizo? Fabanizo. Zoop Fonshoots, Babaglubi Nusha.
Tylko przestań ryczeć tam. Osoba... W ogóle ty masz żałobę po osobie, która w ogóle nie ten...
Ooh, Pla, his soizo.
Której w ogóle nie znałeś. Ja może bym wywaliła mu tę żałobę, bo dla mnie to jest serio bez sensu, że ktoś ma żałobę po kimś, kogo nawet nie znał.
Ho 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 ho.
Nawet jeżeli to rodzina.
Iba Yibish.
Wyczaruj tu żarcie, bo mi się nie chce młodego znosić.
Musti!
I oczywiście wypadek na nocniku. I teraz zobaczymy, czy ten mod działa. A, i masz pizzę, i super.
Zorp.
To nadal nie działa, o rany. A powinno.
Yeba Jack Jack Tus. Oh, Jim.
O, teraz się udało. Dobrze, to wiesz, co tu możesz pogadać z dzieckiem? O ile możesz z nim pogadać, co ty robisz? Nie, nie będziesz nikogo zapraszać. Dobra, będę musiała w solu trochę pokombinować, bo te spotkania wszystkie, takie zapraszanie simów to nie. To nie jest nic fajnego. Dobrze, dziecko się naje, bo oczywiście zdrowe jedzonko. A i oczywiście pewnie bratu albo siostrze do pokoju zaniesiesz.
Okej, czyli tak, czyli Kira zanosiła brudne naczynia do brata, to ty będziesz zanosił do siostry. Warte siebie rodzeństwo. No, idź mu, idź mu powiedzieć, że nic mu nie będzie. Eee, może pociesz? No dobrze, zaraz się pobawisz z dzieckiem, tylko idź go pocieszyć. Co? No a ten się daje. I wid- widać, kurde, kto będzie ukochanym dzieckiem teraz.
Oh, ah, ooh, ah, ah.
Ui. O, podwyżka, no i ładnie, bardzo ładnie, skarbie. A możesz iść na przykład pobiegać, żeby oczyścić umysł, czy coś takiego. To może idź sobie pobiegać póki co. Dobra, a jak tam twoje? Poruszanie się idzie dobrze.
Ah, hoo!
Dobra, to co, teraz fiszki, co? Nie idziesz nic oglądać, zajmiesz się dzieckiem. Jaki, dobra, fiszeczki. Proszę uczyć podstawowych potrzeb. A, pamiętasz ten pożar?
Zongso Benarp.
Ja też. Kira piromanka. A ja właśnie, a może dołączyć do zajęć pozaszkolnych mogę przez telefon? Ej, mogę przez telefon, okej. No dobrze, możesz przyprowadzić kuzyna, luzik. Pięknie weszliście w siebie. Ej, dobra, ale dołącz do tych zajęć pozaszkolnych, bo i tak musisz. O, jakąś kosmitkę poznałaś, no proszę. Bardzo ciekawe grono. A co, ty potrzebujesz rozrywki, widzę. Ewidentnie. Zaraz coś wymyślimy. A właśnie, i co by ci tu wymyślić? A może, może chór szkolny? Ej, nie, ja bym ją dała do chóru. Dobrze, w poniedziałek o szesnastej. Dobra, w jakie dni ty to masz teraz mi powiedz? Aha, trzy razy w tygodniu, szesnasta osiemnasta. Ćwicz śpiewanie przez dwie godziny. Okej, damy radę, myślę. A czekaj, właśnie, właśnie, ty jeszcze nie ćwicz śpiewania, bo mamusia ma dla ciebie prezent. Wręcz, wręcz córci. I co, udało się? Wręczyłaś? Super. I może mu też coś wręczymy? Będziemy mieć coś z głowy. Co możesz, możesz mu dać? Pięknie śpiewasz, totalnie słychać. Jak z kuzynem chcesz zacieśniać więzy, możecie się przyjaźnić nawet. Okej, przywitałaś się, dobra. To teraz wręczymy mu tę lamę. E, możesz lubić, zdecydowanie. Jak ci się podoba, ale... Ja myślę, że Kira jest przekonana, że ma talent. <laughs> Wiesz co, może nie oglądaj, ty nie, nie powinieneś wspierać swojej, swojej córki aż tak. Tak tylko przypomnę, że ty miałeś wziąć dziecko. I jak zawsze, to ja muszę się zająć dzieckiem tak, że je muszę teleportować. Zaraz tak będziesz głodny, weźmiesz porcję. Czy, czy ty mu wręczyłaś tu coś? Oczywiście, że nie. Uff. A ty lepiej przestań śpiewać, bo mi uszy więdną. Mam nadzieję, że to będzie z powodzeniem.
Zerpa.
I co, udało się? Nie spodobało ci się? To idź se stąd! Jak nie doceniasz, to sobie stąd idź. Wewnętrzny krzyk. To jak nie doceniasz, to się wal, człowieku. Czyli Kar też jest głodny, też jest głodny. Dobra, pójdziesz więc sobie porcję. Jak ty tę tackę w ogóle trzymasz? W ogóle jak to, jak to jest możliwe, że ty to jesteś w stanie unieść taką tackę? Hikaru, ale książki się nie je.
You.
Okej. Ale uczynne dziecko nagle. No to już jest śpiący, za wcześnie tam. Drugi poziom poruszania się proszę robić. Co ty taka nagle miła się zrobiłaś? Hmm. Utrzymujesz się z wykonywania podobnych rzeczy? Świetne rzemiosło e, przekazuje wyraz uznania. O, jak miło. Dobra, to pogadaj z bratem. Czemu nie? A, możesz zniszczyć projekt szkolny. <laughs> Znaczy jakby sama z siebie to zrobiła, to myślę, że spoko. A, bo ty już masz drugi poziom poruszania się, super. E, dobra, wiesz co, młoda? To faktycznie dziecko już widzę, że jest trochę padnięte. I jak mu się chce, to zaraz będziemy mieć drugi poziom korzystania z nocnika i totalnie będziemy mieć już go, e, będziemy mogli mieć już go <laughs> gdzieś. Jestem okropna, wiem. E, ale e, jedzenie jest takie dobre. A, tak? To dobrze, że doceniasz, że rodzice, że rodzice robią dobre jedzenie. Może zróbmy tak, że ty będziesz odrabiać lekcje, a ojciec ci pomoże. Co ty na to? Bo i tak chcesz odrobić lekcję. A właśnie, ja miałam imprezę zaplanować. Se przypomniałam. <laughs> Dobrze, Ginuś. W sumie nie wiem, kto jest twoim dzieciakiem, ale ona na pewno jest. To możemy ją też zaprosić w sumie. A właśnie, Sergio i... Dobra, Sergio z żoną możemy zaprosić, bo nie wiem, czemu ich dziecko nie rośnie. O, i to właśnie najważniejszą część rodziny. Dobra, jest spoko. W jakimś klubie bym to zrobiła i tak myślę, że w sumie taka siedemnasta będzie okej. To chyba są kręgle, a w sumie możli-, może, moglibyśmy, w razie czego będzie co robić. Sobie zrobimy imprezę. No i cacy, pięknie. A ty sam z siebie do, do tego projektu usiadłeś, jak miło. Spoko. A, nagle plusiki. No i pięknie, już możemy mieć dziecko z głowy na resztę jego dorastania. <laughs> Dobra, a potem faktycznie możesz pocytować postać z kreskówki.
Oh. Zafala Pleva. Habari.
No i pięknie, dziecko ogarnięte. Dobrze, zaraz będzie śpiące, to faktycznie możesz mu poczytać. Dobrze, potem się troszkę ogarniesz i potem faktycznie możesz pójść podziergać.
Miona.
Tak, i co? I możecie się... O, bardzo się przyjaźnicie nagle. To dobrze. Nie wiem, może faktycznie się uda coś ogarnąć. O, eleganckie przeprosiny, może w końcu.
Aha.
Może w końcu się, się po prostu tak zapytasz, czy co, co ona ma problem ciągle.
Anjim. Yeah, Flub. Nurska Pazoy.
No, nadszedł czas.
Fire.
Przeproś ją w końcu po tylu latach za to, że chciałeś ją pocieszyć. Gin. I co? Już ta uraza poszła w pizdu? A, trochę się zmniejszyła, super. Chociaż tyle dobrego, może ci przejdzie do, do twojej dorosłości. Dobra, jak tu się ogarniesz, to co my zrobimy tak, że będziesz słuchała sobie metalu i sobie coś wydziergamy. Co może czapkę wydziergamy? O, pandę i wręczysz ją Ginowi.
Zafin Quarjabeen.
Gin na pewno doceni.
Shimray.
Nie zrozumiał.
Abrosa Dopa.
Ale się coś udało.
Bizik Fluhain. Nibahana Trop.
Ej, znowu minusy lecą.
Shirsa Gribal.
Cudowni jesteście. Uwielbiam was. Dobra, już taka godzina trochę, to faktycznie ty już możesz iść spać. Sobie pójdzie, się pójdziesz wykąpać i faktycznie... No Hikaru siedzi trochę dłużej, bo on jest starszy. No i piknie. Dobra, możesz zostawić książkę. Dobrze, i możecie iść się bzyknąć. Dobrze, proszę się ładnie iść zabawić, ale tylko barabara. O dziecko się postaramy przy innej okazji.
What's a slang?
Have fun, robaczki!
Dobra, to oni się pobawią, my się widzimy rano, standardowo. Jery, zaraz będzie lato, a tu nadal jest, kurde, zima. Masakra. Co ty się taki rozbawiony obudziłeś? Nieograniczona ilość zabawek. <laughs> Jak uroczo. No dobra, to skorzystasz, potem sobie pójdziesz po jakieś jedzonko. Ty tak samo, tylko ty pójdziesz na dół. Rodzice muszą dospać, muszą się to tak, po prostu należy im się. Jest weekend. Weekend to dzień, kiedy dzieci są samowystarczalne. I oczywiście widzę, że oboje stwierdziliście, że skoro rodzice nie patrzą, to sobie zjecie tort na urodziny. Co? Co ty robisz? Nie ma zapraszania. Jery, ale to jest irytujące. Kto to wymyślił? Umyj zęby. Nie zapraszasz nikogo. Ja sobie nie życzę. Jak będę chciała, żebyś kogoś zaprosiła, to to, to, to zrobisz. O rany, co ci się stało? Serio to są te włosy, które sprawiają, że masz inny kolor, zmieniają ci się kolor? To tak, to, to tak zaplanował. O rany. Tak, już się uspokoiłaś, jeśli chodzi o twoje włosy. Świetnie. Dlaczego ty w ogóle wyszłaś? Aha, bo ty faktycznie, przecież ty miałaś gotować. Dobra. Jak już tu jesteś, to idź sprzedać wszystko, moja droga. Kineo, a ty w ogóle... Ty się trochę spasłeś, mam, wra- mam wrażenie. Skorzystać i sobie potem jeszcze rzucisz zaklęcie, bo po co będziesz brał prysznic, bez sensu. Dobra, jak ty nie masz co robić, to popracuj sobie rzetelnie. Jeryl, pieniędzy nagle mamy. Dobry biznes. Ogrodnictwo to dobry biznes, zdecydowanie tak. Dobra, i z kim idziesz gadać? Aha, idziesz z bratem pogadać. A dobrze, to pogadajcie sobie, spoko. Pocytuj sobie postać z kreskówki. To brzmi jak plan bardzo. A co ty taki zły? Niezręczne spotkanie. Oh no. No ty taka wredziocha jesteś, co się spodziewać? Radosna złośliwość, cudna jesteś. Kłóć się o to, kto jest lepszy. Cudowne. Dlaczego ty jesteś smutny? Co się stało? Koszmar. Och nie, straszne rzeczy. Popłaczę się. Przestań ryczeć tam, uspokój się. Pociesz dziecko i zajmij się gadaniem z nim. A ty zostaw dziecko tam. Uspokój się wręcz. O, już? Odpowiedzialny? Naprawdę? A, bo skończyłeś project, okej. Dobra, to jest zaliczone. Drycz się na temat odwagi. Dobra, tam się bawcie ładnie. A co ty tam jeszcze? Już się zaliczyło? Aha, dopiero przez godzinę ćwiczyłaś śpiewanie. A to możesz sobie poćwicz teraz. Będziesz, będziesz wkurzać brata swoim śpiewaniem. Widzę, widzę, że on nie może tego zdzierżyć. Nie, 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 nie oglądaj. Nie ma, nie ma co. Dobra, chcesz sobie odrobić lekcję w sobotę, to sobie odrabiaj lekcję w sobotę. Pomóż w odrabianiu lekcji. Dobrze, Gino się zajmuje dzieckiem. To jest super akurat. <laughs> Dobrze, ambitnie będziesz dążyć do celu. O, drugi poziom komunikacji, no i super. Dobra, już nas nie torturuj. Chcesz znaleźć okaz kolekcjonerski? Tak po prostu? W sumie możesz. Może coś tu jest do zbierania. Dawno nie zbieraliśmy, więc... A, no spoko, dobra. To idź se pokopać, a co? A czemu nie? Masz taką ochotę nagle. Dobra, on tu przylezie i dasz mu tę czapę na urodziny. Oby docenił.
Hey!
Oh.
Ucieszyłeś się, masz szczęście. Okej, jest dobrze. Powolutku do przodu. Chcesz się zaprzyjaźnić? Niekoniecznie. Aha, bara bara pod prysznicem. Bardzo chętnie, gdyby to działało, bo ostatnio nie działa. Znaczy, zauważyłam, że nie działa, jak prysznic jest otoczony ścianami na pewno. Chciałeś się postarać o dziecko, Jera. Może coś nowego ci się wygeneruje? Chcesz nawozić roślinę. A masz czym nawozić roślinę? Ej, masz czym. Dobra, idź nawozić grzybem. Ty masz, ty masz jakiś wydziergany sweter? A może sobie wydziergasz sweter, faktycznie. Dziergaj ubrania i wydziergasz... O, sweter z szalikiem może. Może taki będzie fajny. A może ten różowy, o. Nie, ty nie masz przyjaciół jeszcze żadnych za bardzo, z tego co wiem. Dobra, ale skoro tutaj jeszcze jesteśmy... Znalazłaś ten okaz kolekcjonerski? Chyba nie, bo to była mapa skarbów oczywiście. Albo lepiej, pozbędziemy się tej mapy. Rosnące śmieci? Serio? Skąd one się tu wzięły? Wykop tę roślinę. W takim razie, po co, po co mi te rosnące śmieci? Rany. Chcesz oczerniać innego sima. Świetnie. Co się dzieje? Ojej, no faktycznie, przecież ty potrzebujesz zwierzaki. O rany. Może, o, może jakimś pomyślimy. A właśnie, ty sobie musisz upiec tort, sobie <laughs> przypomniałam. Mogę zobaczyć, jak, on, jak te ciasta wyglądają? Cokolwiek? Nie dowiem się. Jak to nie będzie to, to po prostu zabierzemy jako ten i upieczemy coś innego. A, chcesz być podła dla brata. Jaka ty jesteś kochana, nie ma co. Co, narysowałeś Biedronkę? Szczęśliwe dziecko? Co ty jeszcze możesz porobić? A w sumie możesz się, możesz się kształtami pobawić, o. Możesz się zabawką pobawić, o ile możesz tam dotrzeć. Możesz, dobra. Dobra, to wracaj do swojego laboratorium. I co? A, to jest takie coś. Eee. Przestań, przestańcie z automatu chować jedzenie. Dobra, zrobisz sobie tort hamburgerowy. A co? Jak Gin się nie postara, to nie będzie tortu. Pośpiesz, pośpiesz się. Gin nie. Zostaw tort. No i odłożyłeś. No jer, czemu oni mi to żarcie odkładają do lodówy? Irytuje mnie już to. Dobrze, dodaj świeczki urodzinowe, ty cholero jedna. Gdzie jest dziecko? Co ty robisz? No bo ty głodny jesteś nagle. Trudno. Zjesz na imprezie. Oczywiście komunikat będzie godzinę później niż powinno. Zaczynamy! Okej. Ja nawet nie wiem... Aha, to jest to tutaj, okej. Nie, nie, ty moja droga. Ja bym chciała cię w innym stroju imprezowym. Dobrze. To po pierwsze, mam nadzieję, że ja dobrze interpretuję. Okej. I tylko tyle muszę zrobić. I aż tyle. A mia, miałam, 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 miałam przed chwilą. Jest, popisuj się dzierganym ubraniem. I wszyscy zadowoleni. Ciekawe, jak to wygląda. Cieka-, ciekawe. No bardzo ładnie wydziergałaś.
Forba. Fosp.
Udało się. I nadal ci brakuje, kurde. I chcesz gadać z nieznajomym. Dobrze, pogadaj z nieznajomym. Idealnie. A, jednak przychodzicie. Dobrze, tak trzymać. Skąd ty wziąłeś tę glinę? Gin, skąd wziąłeś glinę? Dobra, co my tu mamy? Opowiadaj dowcipy, słuchaj muzyki w tym samym momencie. Dobrze. To chodźcie słuchać, o ile tutaj można, czy można tylko oglądać. Ale można coś wypić zawsze, o ile tu jest gdzie wypić. O, jest. Dobra, to jeszcze zamówimy sobie drina. Yy, zamówimy drinka. Aha, ja chciałam dla grupy, o ile jest grupa tutaj zrobiona. Reszta się nie załapała na driny i tyle. A właśnie, drinki dla grupy, lecimy. Może bezalkoholowe, nie, nie, nie wszędzie, nie, nie na każdej imprezie się trzeba upijać. A, ty wziąłeś zabawkę ze sobą, no i fajnie. Dobra, pogadaj sobie z kuzynem, który jest furasem. A, no ty nawet fajnie się ubrałeś na imprezę, stwierdzam, Sergio. Nawet masz gust. A bo wy się tutaj nie znacie. A ty, a ty możesz się przywitać faktycznie. A tu jest ten kawał gliny. Proszę sprzedać ten kawał gliny. Taka młoda, a już alkoholiczka. Pogadaj z Sergio. W sumie dawno się nie widzieliście. Powie, powiedz, że się cieszy, że przyszedł.
Fiba.
A wy co tej? Nie, tego się nie spodziewałam, okej. Dobra, to tu macie, macie przekąski. A tu będzie czekał tort. A ty ją znasz, czy jej nie znasz? No dobra, idź, idź się grubiańsko przywitać, bo jesteś, jesteś małą, małym wredziochem. Czy oceniać innego sima? Hmm. W sumie z tobą to zawsze są problemy, ale w sumie mogłabyś oczerniać innego sim-, sima. E, inni simowie, e, bo ty nadal nie lubisz, e, Izabel, więc czemu nie? Jak dzięki temu będziesz mogła mieć cechę, e, płodna, to jestem w stanie, jestem w stanie na to poświęcenie. A ty się znasz z dziadkiem Deru-, De-, Derkiem? Proszę. Proszę się zapoznać. Ja się pytam, dlaczego, e, ten, dlaczego Murasaki nie przyszedł? Już się upiłeś, to bezalkoholowe miało być. Ale przynajmniej się z-, zabawowo upiłeś.
Flamshusha.
Taka impreza cudowna, ale, ta, ale potem tak, potem widzę, że Murasaki będzie narzekał, że go nie odwiedzamy.
Lampima. Kinik.
A, a nie, przylazłeś, dobrze. Nie wiem wprawdzie, gdzie ty idziesz, ale okej. A, no proszę, oczerniłaś, tak? Czy mamy teraz? Ej, dlaczego nie? Aha, dostałaś dwadzieścia pięć pewnie. Co ty chcesz z tym biednym dzieckiem? Chcesz pogadać z Hikaru. Gdzie jest Hikaru? A, Hikaru jest tutaj. Dobrze. Dobrze, idź się poentuzjazmować ogrodnictwem. I faktycznie, a możesz się zapoznać z, z, ten, z Rianą, bo w końcu twoja sąsiadka. Wypadałoby, żebyś się w końcu poznała. Nawet jeżeli jest trochę dziwna. Ale masz czerwoną mordę. Proszę wziąć jeszcze Gina, dobrze. Dobra, to chodź Ginę, chodź tu Ginę. Idź wypowiedzieć życzenie. Dobra, chodźcie tutaj, wszyscy, wszyscy. Dobrze, Gin będzie dorosły. Kiedy to się stało? On jeszcze niedawno był takim maluchem.
A już ma rodzinę, ma wszystko i w ogóle zaczęło mu się powodzić finansowo nawet. No nic, wszystkiego najlepszego, głupolu. Ach, starsi, mądrzejsi. O, od, od, od Aigajona. I tylko od niego. Tylko brat o nim pomyślał, żeby mu wysłać prezent. Ale dobrze, że ciastka się cieszą powodzeniem. No dobra, a wiecie co? Dobra, e, weźcie kawałek razem wszyscy. Ojej.
Boui.
Jak uroczo. Dziecko padnięte widzę. To dziecko może się nie załapie na kawałek, a jak nie, to zawsze może sobie wziąć porcję stąd. A, ty do dziadka się ten stwierdziłeś, że będziesz miał ciągoty. A z nim jakoś może normalnie, mogłeś normalnie gadać. Okej. Okej. Flirtowanko. E, a gdzie do ciasnej i ciężkiej cholery jest Gin? Gin jest tu. Dobra. Ty go chciałaś przytulić. To go przytulisz. No to widzę, bracia się dogadują.
Oh, yeah.
Naw. Na zdrowie. Okej, udało się. Okej. Mamy to. W następnym odcinku się staramy o bliźniaki. Dobrze, a póki co to proszę, proszę się ładnie tutaj ogarniać. <laughs> Dobrze, intensywny całus i w ogóle. No dobrze. To póki co, to będzie dzisiaj na tyle. W następnym odcinku staramy się o bliźniaki i Hikaru będzie miał urodziny. Zobaczymy, jak będzie wyglądał jako nastolatek, więc trochę też nas czeka roboty.
Garzo.
Impreza nie była totalną klapą, więc to najważniejsze. Gin już jest starszy, ale nadal kocha swoją żonę, jak widać. Ona jego też, mimo że mają dziwne charaktery. <laughs> No dobrze, dziękuję wszystkim za obejrzenie. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Zostawcie komentarz, lajka, subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Zapraszam serdecznie, serdecznie na serwer na Discordzie Krainy Trzech Żywiołów. I do zobaczenia w następnym odcinku. Bye, bye!
Sma. Dopiga.